Hej, OnePlus oficjalnie zaprezentował OnePlusa dwanaście, smartfona, na którego bardzo czekałem. Prawdopodobnie będzie to mój kolejny smartfon i chciałem o nim porozmawiać, ale w bardziej interesujący sposób, dlatego w tym materiale porównamy sobie OnePlusa dwanaście do jednego z najlepszych smartfonów dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli S dwadzieścia trzy plus. Dlaczego nie do Ultra? OnePlus jedenaście na premierę kosztował u nas cztery tysiące trzysta złotych i pewnie dwunastka będzie w podobnej cenie. Jest to cena bardziej zbliżona do S dwadzieścia trzy plus, a nie Ultra. Porównanie będzie składało się z dwóch części. Najpierw wymienię zalety S dwadzieścia trzy plus względem OnePlusa dwanaście, a następnie wymienimy zalety OnePlusa dwanaście względem S dwadzieścia trzy plus. Oczywiście materiał jest subiektywny, jeżeli chcecie zobaczyć więcej takich porównań, to zostawcie łapkę pod tym filmem. I zaczynamy od tego, w czym S dwadzieścia plus jest lepszy od OnePlusa. Co prawda S dwadzieścia trzy plus nie można nazwać małym smartfonem, ale pod względem wymiarów wygrywa z OnePlusem. Tak więc jeśli szukacie mniejszego smartfona, to lepiej wybrać S dwadzieścia trzy plus. S dwadzieścia trzy plus jest o prawie sześć milimetrów krótszy, półtora milimetra smuklejszy i aż o dwadzieścia cztery gramy lżejszy, co na pewno będzie odczuwalne. Wymiary OnePlusa są bardziej zbliżone do S dwadzieścia trzy Ultra, bo smartfon ma aż sześć i osiem calowy wyświetlacz. Natomiast S dwadzieścia trzy plus ma sześć i sześć calowy wyświetlacz, choć tak jak mówiłem w poprzednim materiale, w S dwadzieścia cztery plus wyświetlacz urośnie do sześciu i siedmiu cali, więc ta różnica będzie trochę mniej odczuwalna, ale tak czy owak pierwsza zaleta S dwadzieścia trzy plus to wymiary. Druga zaleta jest bardzo subiektywna. Ja na przykład nie przepadam za zakrzywionymi wyświetlaczami, a OnePlus dwanaście, podobnie jak jedenaście, ma taki właśnie wyświetlacz. I to dlatego mimo większego wyświetlacza OnePlus dwanaście jest węższy od S dwadzieścia trzy plus i tutaj przynajmniej dla mnie S dwadzieścia trzy plus jest lepszym wyborem, ale sami musicie ocenić, co wolicie bardziej, zakrzywiony czy płaski wyświetlacz. Bo z jednej strony, tak jak mówiłem na początku, to kwestia gustu, ale z drugiej strony niektórzy producenci, tacy jak właśnie Samsung, odchodzą od zakrzywionych wyświetlaczy. Taki wyświetlacz będzie miał na przykład S dwadzieścia cztery Ultra. Kolejna zaleta Samsunga to lepsza wodoszczelność, czyli certyfikat I P sześćdziesiąt osiem. Niestety OnePlus dwanaście ma jedynie certyfikat I P sześćdziesiąt pięć, co dosłownie oznacza ochronę przed strugą wody laną na obudowę z dowolnej strony, czyli w teorii OnePlusa dwanaście nie powinniście zanurzać w wodzie. Ale jeżeli nie zamierzacie zanurzać żadnego ze smartfonów, to oba smartfony spokojnie poradzą sobie w deszczu, więc nie jest to jakaś duża zaleta, no ale jak już wydajemy tyle na smartfona, to warto mieć zapewnioną lepszą wodoszczelność. Samsung jako jedyny implementuje w swoich smartfonach ultrasoniczny skaner linii papilarnych i to kolejny plus Samsunga, gdyż OnePlus dwanaście ma tradycyjny skaner linii papilarnych, który musi się podświetlać, co czasami, szczególnie gdy próbujemy odblokować smartfona w nocy, może być irytujące. Do tego skaner Samsunga jest nieporównywalnie szybszy i bezpieczniejszy. I ostatnia zaleta Samsunga, jaką znalazłem, to oprogramowanie. Osobiście Od One U I wolę Oxygen O S, nawet w wersji Color O S, no ale trzeba przyznać, że oprogramowanie Samsunga ma nieporównywalnie więcej funkcji, w tym panele krawędziowe, które możemy dowolnie kustomizować, Samsung DeX, który pozwala nam używać smartfona w trybie komputerowym, no i wiele innych funkcji. I to były wszystkie zalety, jakie znalazłem w S dwadzieścia trzy Plus względem OnePlusa dwanaście, a teraz zobaczmy, w czym OnePlus dwanaście jest lepszy. I pierwszą taką zaletą jest dla mnie suwak do wyciszenia smartfona. Jest to bardzo przydatna rzecz. OnePlus jest jedynym producentem, który oferuje taką funkcjonalność w swoich smartfonach, oprócz oczywiście Apple, i dziwię się, że inni producenci nie zaimplementowali jeszcze tej funkcji. I warto zauważyć, że suwak głośności w OnePlus dwanaście został przeniesiony na lewą stronę, natomiast przyciski głośności zostały przeniesione na prawą stronę i znajdują się teraz nad przyciskiem zasilania. Taka zmiana względem OnePlusa jedenaście. W S dwadzieścia trzy Plus wyświetlacz jest nieco okrojony w porównaniu do takiego S dwadzieścia trzy Ultra, natomiast OnePlus wpakował w swojego smartfona najlepszy wyświetlacz z możliwych. Mamy więc rozdzielczość tysiąc czterysta czterdzieści na trzy tysiące sto sześćdziesiąt osiem pikseli, czyli dwa K plus, a w S dwadzieścia trzy Plus jest jedynie tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące czterdzieści pikseli, czyli Full H D plus. Dalej, wyświetlacz OnePlusa potrafi odświeżać się od jednego do stu dwudziestu herców, natomiast ten z S dwadzieścia trzy Plus odświeża się jedynie od czterdziestu ośmiu do stu dwudziestu herców. No i w OnePlus dwanaście mamy również zauważalnie większą jasność, która w jednym punkcie może osiągnąć nawet cztery i pół tysiąca nitów. Choć pewnie w codziennym użytkowaniu smartfon będzie uzyskiwał około dwa i pół tysiąca nitów, natomiast S dwadzieścia trzy Plus był reklamowany jasnością tysiąca siedmiuset pięćdziesięciu nitów, ale w rzeczywistości osiąga jedynie tysiąc trzysta. Kolejnym plusem OnePlusa jest nowoczesna technologia P W M. Chodzi oczywiście o zdrowie naszych oczu. Smartfony Samsunga migają z częstotliwością dwustu czterdziestu herców na sekundę i jest to jeden z najgorszych wyników w smartfonach. Nawet iPhony migają dwa razy szybciej. Chodzi po prostu o to, że jeżeli smartfony migają z tak niską częstotliwością, u niektórych może to powodować szybsze zmęczenie oczu, czy nawet bóle głowy. Natomiast OnePlus dwanaście, podobnie jak inne chińskie smartfony, ma możliwość ściemniania wyświetlacza z częstotliwością dwa tysiące sto sześćdziesiąt herców. I jest to rzecz, która powinna być obecnie w każdym smartfonie i jeden z powodów, dlaczego nie używam smartfonów Samsunga. I Wam również radzę zwrócić na to uwagę. Kolejnym plusem OnePlusa jest również więcej RAMu. W zależności od konfiguracji mamy dwanaście, szesnaście lub nawet dwadzieścia cztery gigabajtów RAMu w porównaniu do zaledwie osiem gigabajtów w S dwadzieścia trzy Plus. I oczywiście ten punkt traktowałbym z przymrużeniem oka, gdyż w obu smartfonach RAM można rozbudować za pomocą pamięci wewnętrznej, no ale wiadomo, że to nie jest to samo i jeśli szukacie smartfona z większą ilością RAMu, to powinniście wybrać smartfon OnePlusa. Wielu osobom podoba się plastyka na zdjęciach Samsunga. Ja osobiście nie cierpię zdjęć, jakie robią smartfony Samsunga, gdyż są one po prostu za bardzo wyostrzane. Niezależnie jednak, czy wolicie zdjęcia, jakie robi OnePlus czy Samsung, OnePlus dwanaście ma zauważalnie lepszą specyfikację aparatów od S dwadzieścia trzy plus, więc w teorii powinien robić lepsze zdjęcia. Przede wszystkim OnePlus dwanaście w porównaniu do S dwadzieścia trzy plus ma większy sensor aparatu głównego, a co za tym idzie większe piksele o około trzynaście procent. Ma również bardziej otwartą przesłonę f jeden sześć w porównaniu do f jeden osiem w S dwadzieścia trzy plus i obie te rzeczy powinny sprawić, że smartfon zrobi nieco lepsze zdjęcia w słabym oświetleniu. Jednak OnePlus ma zauważalną przewagę w teleobiektywie. W obu smartfonach mamy trzykrotny zoom optyczny, ale ponownie w OnePlusie mamy większy sensor i większą rozdzielczość sześćdziesięciu czterech megapikseli w porównaniu do zaledwie dziesięciu megapikseli w Samsungu. Samsung ma jedynie nieco lepszą przesłonę f dwa cztery w porównaniu do f dwa sześć w OnePlusie. No i kolejnym plusem OnePlusa jest również obiektyw szerokokątny, gdyż ma większy sensor oraz większą rozdzielczość czterdziestu ośmiu megapikseli. Choć warto zauważyć, że obiektyw Samsunga jest nieco szerszy, gdyż ma trzynaście milimetrów w porównaniu do czternastu milimetrów w OnePlusie. Niezaprzeczalnym plusem OnePlusa dwanaście będzie lepszy procesor, gdyż OnePlus dwanaście to jeden z pierwszych smartfonów ze Snapdragonem trzeciej generacji. No i tutaj macie porównanie benchmarków obu procesorów. No i jak możecie zauważyć, nowy Snapdragon jest zauważalnie szybszy. OnePlus dwanaście ma również zauważalnie większą baterię od S dwadzieścia trzy plus. Samsung wyposażył swojego smartfona w baterię o pojemności cztery tysiące siedemset miliamperogodzin, natomiast OnePlus w baterię o pojemności pięć tysięcy czterysta miliamperogodzin i różnica siedemset miliamperogodzin na pewno będzie zauważalna w codziennym użytkowaniu. Ostatnia zaleta OnePlusa to oczywiście szybsze ładowanie. OnePlusa naładujecie stuwatowym ładowaniem, natomiast Samsunga jedynie czterdziestopęciowatowym. OnePlusa do pełna naładujecie w dwadzieścia sześć minut, natomiast Samsunga w około godzinę. Tutaj jest zauważalna zaleta OnePlusa, bo takie szybkie ładowanie jest po prostu bardzo wygodne w codziennym użytkowaniu. Inna sprawa jest taka, że Samsung nie daje szybkiej ładowarki w zestawie ze smartfonem. Natomiast z tego co wiem, e, szybka ładowarka była w zestawie z OnePlus jedenaście i mam nadzieję, że to się również nie zmieni w OnePlus dwanaście, ale trzeba poczekać na premierę na naszym rynku i wtedy zobaczymy, czy ładowarka będzie dostarczana ze smartfonem, ale myślę, że będzie. OnePlus dwanaście ma również zauważalnie szybsze ładowanie bezprzewodowe, bo aż pięćdziesięciowatowe, natomiast Samsung ma jedynie piętnastowatowe ładowanie bezprzewodowe. I tutaj kończy się nasze porównanie. Dajcie znać, co myślicie o obu smartfonach. Wybrałbym oczywiście OnePlusa dwanaście, który moim zdaniem ma więcej zalet w porównaniu do S dwadzieścia trzy plus. Piszcie w komentarzach, co myślicie o takich porównaniach, którego smartfona wy byście wybrali i dlaczego. I zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie zobaczyć więcej takich porównań, a na pewno je zrobię. Tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!